Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i wznowienie zdrapeczki przez niektórych już znanej Podkowa Szczęścia. Jakiś czas temu była.
No w innym kolorku. Tym razem jest białe drzewko.
Teraz takie jaśniejsze trochę. Tabela wygranych zapewne się nie zmieniła za bardzo. Czyli możemy wygrać tradycyjnie od 5 zł do 200 tysięcy.
To same, no. O.
I szukać będziemy podkowy lub wygrywających liczb. Zdrapeczki wzięliśmy sobie losowo, tak wyciągane z wachlarza.
Tak.
Numerków żeśmy tutaj żadnych nie celowali. Zobaczymy, co tutaj los przyniesie.
<laughs> Czy coś danie? Oby coś wpadło, byłoby bardzo miło. To co, Mario, zaczynasz? To moje trzy.
Aha, to ode mnie zaczynamy, tak?
Od ciebie zaczynamy.
No dobrze, no to pierwsza zdrapeczka wobec tego. Już tutaj was troszeczkę przybliżę. Zdrapeczka jest z numerem 9. I czego będziemy tutaj szukać? 35, 24, 49 i 46. A co nam tutaj dadzą? 58, 53, no takich to nie mamy.
Kurczę, a nie ma 50. <laughs> No. I chacie.
54, 59, no same 50. Co jest?
No ja nie.
29, 52, no chyba wszystkie obstrzelą. 47, 33, 19 i ostatnie to 11. No tutaj niestety pusta.
Teraz moja z numerkiem, kochani, trzecim. Także co, sprawdzamy. Jakie liczby tu będą? 48 i 28. 38. Co, wszystkie z ósemkami na koniec? I 47 wysokie. I patrzymy, co mamy. A mam 13, 24, 54.
Znowu te 50.
<laughs> Lubią nas. 59. Tylko nie szukamy, no nie?
No nie. O widzisz, mówię, że wszystkie z ósemką.
18. No, 44, 45, 17, 29, oboki widzisz. Gdzie mam tu, tu, tu i ostatnie. 36. Kontrolne gdzieś tutaj były, pamiętam, nie? W takim zaułku.
Tak, przeważnie tak śmiesznie były, jedną już widzę.
Tu jest R, R, R i tutaj będzie coś.
Porozrzucali, jak zwykle, tutaj jest.
O, jest, no, RP. Puste. Nawet nie ma co sprawdzać wtedy kontrolnych, jak nie ma, nie?
Dokładnie.
<laughs> Szkoda czasu.
Kolejna zdrapeczka jest z numerem 20. I szukamy. I potrzebować będziemy 51, 18, 56 i 43. A dalej 55, 37, 52, 36. No na razie nic nie chce się dopasować. 42, to blisko, oboczkowo.
Te oboki. No.
12, 28, 45, 21 oraz 39. No tutaj znowu pusto.
Jest. Żeby chociaż jeden zwrot był, bo to normalnie śmiesznie.
Chociaż takie honorowe coś.
Dobrze, teraz ja mam numer 23. Może tak pokażę, o. Dobra, i szukamy tych liczb najpierw. Nawet podkowy nie dadzą, nie? Nie pokaże się. 46, 28, 31 i 33. O, już lecą 50. 52, 18, 12, za niskie. 49, 32,
Nieładnie, nieładnie.
21, no nieładnie. 51, 29, 55 i 47 też obok. Nie szukam kontrolnych. <laughs> Pusto.
No, na razie to jest tylko podkowa nieszczęścia.
<laughs> Chyba tak będzie.
I czas na zdrapeczkę z numerem 30. I szukać będziemy 16, 39, 32 i 29.
No daj.
A zaczynamy 23, 53,
Zdrapka, to jesteś brzydal. <laughs> Dawać.
41, 12, 13, 55, 26, 42, 51 i moja ostatnia szansa to 16.
Jest!
Jest trafienie.
O, jest piąta.
Uff.
Nie dycha!
Nie, dyszka, uff.
No, <laughs> ale ulżyło, co?
No, już myślałem, że ta zdrapeczka to tak całkiem źle wyjdzie.
<laughs> Ale ulżyło. Teraz ja mam ostatnią swoją z numerkiem 15. Uuu, <laughs> to dobrze. Tak, 12, 24, 14 i 27. 21, 43, 36, 49. Jakie wysokie. Czemu on nie daje na odwrót? Oj, <laughs> o, tutaj drapała ładnie.
Tam by było miło.
I to było stuwa.
Stówka.
58, no i 50, 56, 22, 37, oj, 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 35 i 28. Blisko, czyli puste. Na szczęście nas uratowała chociaż jedna zdrapencja, nie?
Tak.
Szukam, szukam, żeby tu jest V i coś jeszcze.
I tutaj drugie.
Tutaj będzie, tak? O, R. Uhuhu, na wkład 30 zł. Czyli
5 pustaków.
5 pustaków.
No i tylko jedna tutaj ratowała honor.
Tak.
Padło 10 zł.
Z numerkiem 30. No to dobrze, chociaż to dycha, nie?
Ale że coś jest. Tak, coś na pomnożenie jest.
Ale ona nie jest taka ciekawa, no za mało daje. <laughs>
<laughs> No niestety.
Ale na pewno w miksach się będzie, na pewno nie co? Będziemy jeszcze chyba próbowali. Zobaczymy, ale tak to chociaż ta dyszka to nas też cieszy. <laughs> Podzielimy się na pół po piątce.
Dokładnie.
Także kochani, wam życzymy pięknych premier, żebyście wygrali duże pieniążki.
Dużo większe niż tutaj.
O tak, dużo większe, bo tutaj to tak, no na pocieszenie nam wpadło, no <laughs> można powiedzieć.
No tak to można nazwać.
No. No i cóż, no to widzimy się na naszych kolejnych odcineczkach.
Zobaczymy się wkrótce. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Pa, pa!
Pa!